Dobry Państwu, Antoni Opaliński, zapraszam na publicystyczną część magazynu Północ Południa, a naszym gościem jest pan generał dywizji w stanie spoczynku Leon Komornicki. Halo, dzień dobry panie generale.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie generale, dzisiaj ministrowie spraw zagranicznych krajów NATO mają obradować między innymi oczywiście nad sprawami związanymi z pomocą dla walczącej Ukrainy, a tymczasem korespondencje, które są z frontu walk, mówią o tym, że pod Bachmutem i w okolicach jest piekło na ziemi i krajobraz jak podczas pierwszej wojny światowej. No i widać, że te walki niezwykle twarde wcale nie są rozstrzygnięte.
Tak, to było do przewidzenia. Po pierwsze, zmieniła się pogoda, te warunki są inne niż latem. Jest początek zimy już tej strefie klimatycznej. Jest otwarty step, jest teren miejski. W związku z tym, że walki te tutaj mają szczególny charakter, to praktycznie rzecz biorąc użycie sprzętu ciężkiego w tych warunkach jest bardzo ograniczone. No i w związku z tym wykorzystuje się w dalszym ciągu, mówię o armii rosyjskiej, wykorzystują na tym kierunku, a tu jest skupiony jej główny wysiłek działań ofensywnych, bo generalnie rzecz biorąc na pozostałych kierunkach operacyjnych armia rosyjska przeszła do działań defensywnych i w zasadzie prowadzi działania, które mają na celu zatrzymać te działania, które armia ukraińska prowadziła, szczególnie tutaj na kierunku Bałakija, Kopiański, dalej Swatowo i tutaj armia rosyjska głównie prowadzi działania obronne. Natomiast tam na tym kierunku bachmuckim i dalej na Słowiańsk te działania ofensywne są prowadzone głównie właśnie w oparciu o masowe zużycie artylerii. Ten faktycznie krajobraz, który tam w tej przestrzeni jest dość widoczny, to przypomina praktycznie krajobraz księżycowy i przypomina pierwszą wojnę światową, bo te także zdobycze armii rosyjskiej są niewielkie, bo armia rosyjska w dalszym ciągu gdzieś tam do kilometra, po półtorej na dobę przesuwa się w kierunku właśnie zachodnim. W celu opanowania ostatecznego obwodu donbaskiego, taki jest zamiar armii rosyjskiej w prowadzeniu tej operacji. Jednocześnie trwają przedsięwzięcia związane z otworzeniem zdolności odwodów operacyjnych, podejrzewam także strategicznych głębi już poza terytorium Ukrainy, poza granicami, gdzieś tutaj w granicach Zachodniego Okręgu Wojskowego i Południowego Okręgu Wojskowego Armii Rosyjskiej. Także, no i w dalszym ciągu armia rosyjska teraz główny sobie cel jaki sobie postawiła, oczywiście on jest zbieżny z celem politycznym, jakie sobie tu kierownictwo i Putin postawił, kierownictwo polityczne Rosji, to jest wyniszczenie potencjału gospodarczego, potencjału infrastruktury krytycznej, energetycznej Ukrainy i doprowadzenia tym samym do załamania gospodarki czy też przemysłu ukraińskiego, w tym także po części funkcjonującego przemysłu obronnego, którego główny wysiłek skupiał się w tej fazie wojny na naprawach, remontach sprzętu, który był na tyle, nie był zniszczony albo uszkodzony i można było go przywrócić jemu właściwości bojowe w stosunkowo krótkim czasie. I te zdolności, i ten przemysł także staje. Dlaczego? Dlatego, że nie ma energii elektrycznej. Jak wiadomo, że przemysł nie funkcjonuje bez także zasilania, a pobór energii elektrycznej, jeżeli chodzi o przemysł i gospodarkę ukraińską, jest także duży. No i to jest duże państwo, bo swoim obszarem ono jest drugie w Europie, bo ponad 600 tysięcy kilometrów kwadratowych. A więc tutaj potrzeby są wyjątkowo duże w tej przestrzeni. To jest...
Ale to, panie generale, jeśli pan pozwoli, bo spotkałem się z tego typu interpretacjami już kiedy zaczął się ten obecny etap rosyjskiej wojny, kiedy widać było, że to jest główny nacisk położony na niszczenie energetyki, infrastruktury krytycznej, w ogóle można powiedzieć szkieletu państwa, to mówiono o tym, że to nie wpływa bezpośrednio na działania wojenne, że to może spowodować nową falę migracji, niszczy życie społeczeństwa ukraińskiego, natomiast bezpośrednio nie wpływa na sprawność sił wojskowych.
Tak.
No, z tego, co pan mówi, jednak w pewnym momencie może wpłynąć.
No i tak oczywiście wpływa. No i chciałbym wrócić do tego, co powinniśmy ciągle sobie uświadamiać, że społeczeństwo, naród stanowi fundament systemu obronnego państwa. Na tym fundamencie są posadowione filary tej obrony, którym jednym z filarów jest właśnie, czy z dwóch podstaw fundamentalnych, czy istotnych filarów obrony państwa są siły zbrojne i przemysł obronny. To są dwa znaczne filary. Jak widzimy, armia ukraińska ma wybitnie osłabiony ten filar związany z przemysłem obronnym, bo głównie opiera się funkcjonowanie tej armii w obronie swojej tożsamości czy swojego państwa o dostawy techniki z Zachodu, nie w oparciu o przemysł ukraiński, który już mocno ucierpiał, mówię o przemyśle obronnym, ucierpiał w wyniku tej wojny, ale przecież musimy wiedzieć o tym też, że przemysł obronny każdego państwa i jest w dużym stopniu związany z pozostałymi gałęziami przemysłu państwowego i z energetyką, więc nie można mówić tak, że ten przemysł jakimś jest autonomiczną wartością wysublimowaną, wyłączoną z całego potencjału gospodarczego. Tu wszystkie to są naczynia połączone.
Panie generale, to w takim razie też w perspektywie tych dzisiejszych rozmów w formacie natowskim, które no oczywiście nie będą pewnie decydujące, bo to jest spotkanie ministrów, a nie szczyt całego NATO, ale właściwie jak pan widzi perspektywy dalszej pomocy dla Ukrainy?
Więc właśnie to jest kluczowe pytanie. To oczywiście jest widoczne, co Ukrainie dzisiaj trzeba. Ukrainie trzeba po pierwsze systemów rakietowych średniego zasięgu, nie tylko na wszystkich praktycznych poziomach obrony powietrznej kraju. Dotyczy to poziomu i także krótkiego zasięgu i bardzo krótkiego zasięgu. Odpowiednie nasycenie, bo także jeżeli nawet dotrą systemy średniego zasięgu, no i tutaj kwestia jest rozstrzygnięcia chociażby niemieckich patriotów, które miały, tutaj Niemcy nam zaoferowali, żeby nam dostarczyć dwie baterie. Oczywiście one tutaj nie wniosą wielkiej wartości dodanej do naszej potrzeb obronnych w tej przestrzeni naszego państwa. Zresztą Rzeczpospolita nie jest zagrożona dzień dzisiejszy i to jest jednoznacznie można to określić, w przestrzeni powietrznej właśnie uderzeniami na obiekty o charakterze infrastruktury krytycznej, czy też inne centra administracyjne i tak dalej. Tutaj te potrzeby są szczególnie widoczne walczącej Ukrainie, jako że Ukraina jest na styku z Rzeczpospolitą, jest na styku także z flanką jednocześnie NATO, tym samym te zdolności armii ukraińskiej w sposób efektywny wpływają także na nasze bezpieczeństwo. I w pierwszej kolejności, patrząc na potrzeby właśnie toczącej się wojny, która się toczy w Ukrainie i o Ukrainę w wszystkich przestrzeniach geograficznych, nie tylko na lądzie, bo często koncentrujemy swoją uwagę na tym, co się dzieje w obszarze walki wojsk operacyjnych, wojsk lądowych, jak i oczywiście fundamentalnych czy podstawowych rodzajów sił zbrojnych, w związku z tym, że te operacje są wybitnie lądowo-powietrzno-morskie, w tej przestrzeni teatru działań w Europie, no to w związku z tym to się koncentruje na walkach wojsk lądowych, ale przecież ta wojna toczy się w przestrzeni powietrznej i morskiej, a w przestrzeni powietrznej armia ukraińska nie ma tutaj możliwości zrównoważyć jakiejkolwiek znaczącej przewagi armii rosyjskiej, która wykonuje swojego terytorium, bo ona praktycznie lotnictwa niewiele tutaj używa, szturmowego czy innego na terytorium Ukrainy, ale wykonuje uderzenia systemami rakietowymi dalekiego i średniego zasięgu na terytorium całej Ukrainy. Te rakiety są zdolne razić całą przestrzeń i właśnie wyniszczają tą infrastrukturę, wyniszczają gospodarkę. Teraz, panie redaktorze, szanowni państwo, Rosja będzie dalej wykonywać te uderzenia falowe, zmasowane i prawdopodobnie nowym celem czy nową przestrzenią, które te uderzenia będą obejmować, to będzie infrastruktura kolejowa, a więc ośrodki czy centra zarządzania tą infrastrukturą, będą wyniszczane mosty oraz, co jest nowego w tej narracji rosyjskiej, którą można w tej przestrzeni medialnej tam zaobserwować, dyskusji ekspertów, będą wyniszczane system bankowy, czyli uderzenia rakietowe, tak proszę Państwa, będą kierowane na obiekty, na siedziby banków, żeby całkowicie wyeliminować tu funkcjonowanie tego ważnego sektora, także państwa, bo my nie będzie można wypłacić pieniędzy, nie można będzie kart i tak dalej.
No ale to w takim razie, panie generale, w tej perspektywie pomocy można uznać, że właściwie bez jakiegoś takiego radykalnego zwiększenia tej pomocy, która by umożliwiła Ukrainie po prostu zneutralizowanie tej rosyjskiej taktyki, to oni są właściwie zgubieni, tak? No bo to może trwać jeszcze przez następne miesiące.
Ale to oczywiście, panie redaktorze, i ci wszyscy, którzy wykrzykują w naszej przestrzeni i oczywiście te rakiety są nam, czy system, te baterie są potrzebne, ale to nie jest w gradacji celów strategicznych wojny, która toczy się w Europie i Ukrainę, bo przecież przegrana Ukrainy to jest przegrana NATO, to jest przegrana także...
Panie generale, ale jeśli pan pozwoli, bo rozumiem, że pan nawiązuje rzeczywiście do tej takiej jak zwykle u nas dziwnej dyskusji o tych niemieckich zestawach, to rozumiem, że nawet gdyby Niemcy zdecydowali się przekazać te swoje zestawy bezpośrednio Ukrainie, to nadal nie tworzy to takiej zmiany ilościowej i jakościowej, która by zmieniła sytuację.
Ale chciałbym... Tak.
Tu jest chyba potrzebny jakoś dużo większy przełom.
Oczywiście nie. Ale oczywiście, ale z punktu widzenia politycznego, moralnego i także istotnego, który by uruchomił także przekazywanie wśród innych państw, no przecież nie tak dawno zestaw rakietowy także, czyli bateria Patriot holenderska była w Słowacji. Tam stacjonowały trzy baterie, dwie baterie niemieckie stacjonują, a państwo jest niewielkie. Praktycznie te trzy baterie pokryły całą przestrzeń Słowacji. A na tym kierunku uderzenia rakietowe rosyjskie, czy te przypadkowe, także ukraińskie, nie nastąpią. Dlaczego? Dlatego, że pogranicze Słowacji, Ukrainy i po części też Węgier i tak dalej, i Ukrainy i Węgier zamieszkuje mniejszość węgierska. Jak zobaczymy, to ta przestrzeń praktycznie jest poza ostrzałem rakietowym armii rosyjskiej. W związku z tym oczywiście Bezpieczeństwo Słowacji tutaj niewspółmiernie do zagrożeń wzrosło, tak? Ale z drugiej strony Niemcy i Holendrzy, którzy tam wysłali sobie baterie te przeciwlotnicze, zapewnili sobie swój daleko idący komfort. Komfort. Praktycznie te baterie będą w dalszym ciągu bezczynne. Bezczynne. A granica Słowacji z Ukrainą wynosi 100 kilometrów, a nasza granica, co trzeba zauważyć, z Ukrainą wynosi ponad 500 kilometrów, z Białorusią ponad 200 kilometrów i tak dalej. Tutaj możemy, czyli inaczej mówiąc, te nawet dwie baterie, które by trafiły do nas, to zabezpieczą sektor w przestrzeni 100 kilometrów. Jeżeli popatrzymy na potrzeby, to jest 1/10 potrzeb, żeby zabezpieczyć tą przestrzeń chociażby z Ukrainą. Także to niewiele wnosi. Natomiast ten gest wobec Ukrainy, bardzo ważny, polityczny, powtarzam, moralny, jest gestem takim, który uruchomiłby proces także i refleksję w pozostałych członkach NATO, w tym właśnie Holandii, która też ten wycofany ze Słowacji nie tak dawno zestaw baterii przeciwlotniczych Patriot powinna też tam skierować. Także przestrzeń powietrzna NATO nie jest zagrożona jakąkolwiek oddziaływaniem Rosji. Rosja ma problemy w samej Ukrainie i tu koncentruje swoją uwagę. Natomiast tego typu niepodejmowanie decyzji będzie ośmielać Rosję, żeby prowokować nawet i żeby tego typu...
Jeśli chodzi o pytanie o rosyjski potencjał, to dopiero co mówiliśmy w tej godzinie w Polskim Radiu 24 o tych informacjach od ukraińskich ekspertów o pewnej takiej autokanibalizacji rosyjskiego przemysłu zbrojnego, o tym, że ze starych jeszcze sowieckich rakiet montuje się nowe rakiety.
Tak. Tak.
Ja tu kompletnie nie chcę udawać eksperta, więc nie wiem, w jaki sposób to jest możliwe, no ale rozumiem, że Rosja swoim zwyczajem, nie pierwszy raz przecież w historii wojen, wykorzystuje wszystkie zasoby, które ma. To się może w takim odbiorze medialnym wydawać rozpaczliwe, ale parę razy w historii już okazało się niestety skuteczne.
No tak, bo to jest wypełnianie, czyli tego czasu, którym Rosji, albo Rosji w tej chwili trwa produkcja, że ten sektor przemysłu obronnego, ale w tej chwili już cały przemysł obronny rosyjski przeszedł na tak zwany ład wojenny i Rosja produkuje nowe rakiety. Ten czas właśnie kanibalizując te stare rakiety, czy składając z kilku rakiet jedną czy dwie rakiety i tak dalej, nie jest istotne, żeby one trafiały, że to były rakiety precyzyjnego rażenia. To nie jest istotne. Ważne, żeby one uderzały w infrastrukturę ukraińską, w osiedla mieszkaniowe i często się dziwimy, że ta rakieta nie trafiła tam, gdzie powinna trafić, no, na jakiś obiekt istotny z punktu widzenia gospodarki, czy też infrastruktury krytycznej. Ona trafia w osiedle, bo ona odnosi swój skutek, właśnie ten psychologiczny, wyniszczający społeczeństwo, bo to wszystko skierowane jest przeciwko komu? Nie fizycznym obiektom. Celem jest strategicznym tej operacji Rosji wyniszczenie biologiczne, psychologiczne narodu ukraińskiego, wypędzenie go z Ukrainy i zasiedlanie go tam Rosjanami, tak? I taki jest cel strategiczny i to trzeba to widzieć. I Rosja będzie kontynuować na wszelki sposób tego typu oddziaływanie, wykorzystując właśnie zimę, zyskując czas po to, żeby właśnie te zdolności odtwarzać także w wymiarze wojsk lądowych i także w wymiarze sił powietrznych i morskich. I tak to jest, trzeba patrzeć na to. W związku z tym w Europie musi nastąpić refleksja, żeby dostarczać Ukrainie systemy rakietowe średniego zasięgu, przeciwrakietowe, ale także, panie redaktorze, i takie decyzje już są wstępnie tutaj podejmowane, takie informacje docierają zza oceanu, że Stany Zjednoczone zamierzają dostarczyć systemy rakietowe Ziemia-Ziemia, dalekiego zasięgu, może to nie będą HIMARSy, ale inne, które będą oddziaływać, bo to jest istotne, żeby te środki napadu rosyjskie, jakie Rosja dysponuje, niszczyć gdzie? Nie w powietrzu w pierwszej fazie, a niszczyć je na stanowiskach startowych na terenie Rosji, na lotniskach.
To byłoby jednak pewne przełamanie, bo przypominam, że cały czas były głosy z Zachodu i również z Ameryki, żeby nie dostarczać Ukrainie takiej broni, która umożliwi stronie ukraińskiej atakowanie bezpośrednio celów na terenie Federacji Rosyjskiej. Tutaj cały czas strach przed tą tak zwaną eskalacją jest bardzo ważnym czynnikiem.
Tak, panie redaktorze, słusznie pan to zauważył. Ten strach towarzyszy od początku tej wojny. Przecież my pamiętamy, że na początku tej wojny Zachód nie chciał i cały czas to legitymizował tym, czy też używał takiej narracji, że nie będzie dostarczana armii ukraińskiej technika duża, ofensywna, tak, ale jedynie mała technika, czyli w postaci rakiet przeciwpancernych, przenośnych, przewoźnych, tam systemów też tych małych przeciwlotniczych i tak dalej. Nie dostarczyć dużej techniki, bo to może wywołać eskalację tej toczącej się wojny i ta wojna może się przerodzić w wojnę, trzecią wojnę światową. Na dobrą sprawę ta wojna trwa. Trzecia wojna światowa trwa, bo ona nie tylko obejmuje dzisiaj w tej przestrzeni globalnej, tę wojnę w Ukrainie i Ukrainę, trzeba patrzeć inaczej, jak się patrzyło w II wojnie czy I wojnie światowej, że ona obejmowała całe terytorium, przestrzeń w tym wymiarze kinetycznym, a dzisiaj ta wojna toczy się w przestrzeni informacyjnej, cyberprzestrzeni, wszystkich praktycznie tych asymetrycznych wymiarze, w przestrzeniach gospodarczych, rzutuje na energetykę, rzutuje na poziom naszego życia, na inflację i tak dalej. Czyli to wszystko dzisiaj to jest efekt tej wojny. W wymiarze jakim? No sięgający poza granicę i daleko poza granicę Ukrainy.
Panie generale, przepraszam, to będzie pewnie pytanie bardzo amatorskie, ale takie pytanie pojawia się też w różnych dyskusjach.
Tak.
A w takiej sytuacji, kiedy na przykład my z naszej strony granicy zestrzeliwujemy jakiś pocisk rosyjski, który jest po drugiej stronie granicy, jaki to ma wpływ na właśnie możliwą eskalację?
Mhm.
Więc po pierwsze <laughs> właśnie, jeżeli my chcemy pozyskać patrioty nawet dla siebie i tak dalej, tutaj, czy chcemy przyjąć ofertę niemiecką, to wymaga, to nie można to być oferta składana na Twitterze, to jest niepoważne traktowanie tej majestatu Rzeczpospolitej, to jest naprawdę, to jest jakaś kpina. Taka oferta powinna być najpierw uzgodniona ze Stanami Zjednoczonymi, musi być także wewnętrznie w Niemczech uzgodniona, musi być uzgodniona z NATO, bo nie może być tak, że sekretarz generalny NATO nie widzi żadnych przeciwwskazań. Kiedy strona niemiecka mówi, że no to trzeba, musi być wyrazić zgodę NATO i tak, a sekretarz generalny mówi, że takiej zgody to nie trzeba koniecznie wyrażać, to jest suwerenna decyzja Niemiec, tak? Więc powstaje swoista kakofonia. Dalej tamtą ofertę trzeba uzgodnić z Polską, Rzeczpospolitą Polską i z Ukrainą. Pan redaktor słusznie zadał to pytanie, bo kwestia jest następująca. No dobrze, te systemy, które rozmieszczone będą w pobliżu granicy, minimalna odległość, chcę zauważyć, tych systemów powinny być rozmieszczone od granicy 15 kilometrów, tak? I zniszczone cele powietrzne rosyjskie nad terytorium Ukrainy. To trzeba to uzgodnić ze stroną ukraińską. To się nie da tak przecież, bo te rakiety ukraińskie także w tej przestrzeni się poruszają, będą niszczyć cele rosyjskie. I może tak dojść do jakiejś do wyjątkowo nieprzyjemnej sytuacji, która znowu będzie rozstrzygana na wysokich szczeblach. Będą wszyscy zastanawiać się, jak to skomentować, że nasza rakieta zestrzeli rakietę ukraińską.
Panie generale, musimy niestety kończyć.
Ale kończę jeszcze.
To ostatnie zdanie.
Panie redaktorze, jedno zdanie tylko. Rakiety te trzeba niszczyć, kiedy przekraczają granice przestrzeni powietrznej Rzeczpospolitej. To jest i są to systemy zdolne do niszczenia tych rakiet, bowiem nasze posterunki radiolokacyjne, te rakiety rosyjskie, ukraińskie zmierzające w naszej granicy są w stanie wykryć na głębokość powyżej 400 kilometrów w głąb Ukrainy. I my mamy takie zdolności. I to trzeba spiąć tylko systemami obrony przeciwlotniczej, które uzyskują informacje odpowiednio wcześnie i są w stanie zniszczyć w ułamku sekundy w tym momencie, kiedy te rakiety będą przekraczać granice Rzeczpospolitej.
Bardzo serdecznie dziękuję. Generał dywizji Leon Komornicki w stanie spoczynku był gościem Polskiego Radia 24. To był magazyn Północ Południa. Rozmowa o sprawach obronności Rzeczpospolitej naturalnie nigdy się nie kończy. Dziękuję bardzo, panie generale.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.